Ale Sigma rycerz, a tak w ogóle to przychodzę po...
Słyszałem już o tobie. Areczek doniósł mi, że chciałeś ze mną rozmawiać. Jesteś tym obcym, który domaga się oka Polaka. Jestem Lord Jacek, polski paladyn, wojownik w służbie króla Robaka II i namiestnik Bydgoszczy, perły północy. Jestem leniwym człowiekiem. Nie marnuj więc mojego czasu, który mógłbym przeznaczyć na pilnowanie kominka. Mów od razu, co cię tu sprowadza.
Co ci wiadomo na temat oka Polaka?
To święty artefakt. Stare przepowiednie jasnowidza Jackowskiego łączą go z Edytą Górniak, czyli czasami zanim z morza wyłonił się ląd. Ale głoszą również, że tylko największy Polak może nosić ten amulet.
Czy chodzi o lewego? Mam tu zwój przemiany w dzika. Myślę, że w takiej postaci uda mi się założyć ten amulet.
To może się udać. Najpierw jednak rozpal dodatkowe świece przy posążku Polaka. Udaj się także do nadwornego ogrodnika po cebulę, którą udekorujemy posążek. Zwiększy to szanse na przyjęcie się amuletu.
Świece zapalone.
Brown? Co ty tu robisz? Miałeś wygłaszać przemowy w orkokołchozie na temat ich zielonego ładu.
Zwój gaśnicy.
Panie Grzegorzu, nie. Panie Grzegorzu, co pan zrobił? Jak tak można?
Wyzywam was tu zebranych na dysputę historyczno-teologiczną. Chętnie wykażę panu, panie Paladynie, pańską ignorancję.
Na podstawie rozporządzenia przywołuję pana do porządku.
Z przykrością stwierdzam, że nie ma pan pojęcia o niezwykle istotnym przesłaniu, jakie niesie za sobą nosacz Sundajski.
Ponadto stwierdzam, że uniemożliwia mi pan nic nie robienie.
Wyspa Khorinis to kondominium orkowo-bandyckie pod pseudokrólewskim zarządem powierniczy.
Na podstawie decyzji jednoosobowego zarządu Khorinis Pol podejmuje decyzję o wyrzuceniu pana z górnego miasta oraz o anulowaniu karnetu u Bromora. Zaraz, gdzie się podziało oko Polaka?